Ninja.
Witam wszystkich. Dzisiaj do nas trafiła BMW i3. Autko niestety nie chce się ładować od gniazdka. Właściciel przejechał do nas i miał już parę procent poziomu naładowania, temu na szczęście udało się mu dojechać. No i zdiagnozowaliśmy to autko i jest błąd od blokady gniazda od ładowania, tak, czyli w tym miejscu znajduje się taki mały zamek, który blokuje tą wtyczkę od ładowania. No i właśnie błąd jest od tego małego zamka i z tego powodu autko nie chce się ładować. Po diagnostyce komputerowej mamy błąd 805503, czyli problem z zamkiem od gniazda ładowania. W tym miejscu ten zamek się znajduje. No i będziemy to rozbierać i zobaczymy fizycznie, co tam się dzieje. Też taki fajny kluczyk od tej BM-ki. Mi się podoba, a wam? W katalogu BMW sprawdziłem, jakie są wersje tego kabla. Się okazało, że są 5 takich wersji tego gniazda ładowania. No i właśnie sprawdziłem, jaki numer części pasuje pod nasze autko, pod nasz numer VIN. I szukamy to gniazdo, zamawiamy i będziemy montować. Dość fajnie otwiera się maska w tym samochodziku. Tu jest taka zaślepka. Odciągamy tą zaślepkę i ciągniemy za taką linkę. Op.
A, siema, siema. No i co? Na początku mieliśmy błąd od tego zamku, tak? I właśnie poczytałem tę dokumentację i jeżeli jest niesprawność z zamkiem, no to wtedy będzie Państwu brak ładowania, ale brak ładowania tylko na szybkim ładowaniu, czyli na tym gniazdu, na samym dolnym, tak? Na szybkim ładowaniu. My mieliśmy również problem z ładowaniem od zwykłego gniazdka Type 2, tak? Czyli takiego zwykłego domowego, trójfazowego. No i właśnie doszedłem do wniosku, że trzeba wymienić całkowicie całe gniazdo, bo raz złapało, raz nie, tak? Temu po 150 tysiącach przebiegu, no to całkiem, całkiem mogło tak się zdarzyć. No i właśnie zamówiliśmy to całe kompletne takie gniazdo, wymieniliśmy i teraz wszystko działa. Jak również ładowanie wolne, ładowanie szybkie, no i nie ma zacienienia z tym zamkiem, tak? Czyli możemy swobodnie wyjąć ten kabel od ładowania, nic nam nie przeszkadza. A wcześniej było tak, że czasami nawet nie można było ten kabel wyciągnąć, bo się zacina ten zamek, no i był problem. A teraz wszystko git. Zapraszam.